Witajcie w Bielańskim Ośrodku Kultury. Dziś opowiem Wam o tym, jak spędzić komfortowo noc w niesprzyjających warunkach, wtedy kiedy na dworze panuje zimno. Warto sobie, zanim się ułożymy do snu, zadać pytanie, co nas tak na dobrą sprawę chłodzi. Bo chłodzi nas kilka czynników. To są czynniki zewnętrzne, takie jak temperatura otoczenia, wilgotność czy ruch wiatru, cyrku-, cyrkulacja powietrza. Ale y, oprócz tego, co chłodzi nas na zewnątrz, jeszcze musimy zadbać o to, y, co mamy wewnątrz. Y, przede wszystkim musimy być zdrowi, no bo jeżeli rozkłada nas jakieś przeziębienie, no to niestety nasza termoregulacja y, już jest zaburzona. Tak samo osoby starsze lub dzieci trochę słabiej radzą sobie z niskimi temperaturami, żeby ogrzać to swoje ciało. Warto jest, gdy idziemy już spać, mieć organizm nasycony wodą, czyli powinniśmy się napoić tak, aby ta termoregulacja cały czas nam działała i krew jest trochę rzadsza i też zmienia się sposób, w jaki my się pocimy. No i e, trzecia, e, trzeci taki czynnik wewnętrzny, warto, żebyśmy mieli jeszcze energię do funkcjonowania e, i do tego, żeby nam organizm mógł się zregenerować, czyli na pół godziny przed jedzeniem, mniej więcej na pół godziny przed pójściem spać, należałoby sobie zjeść coś ciepłego. I wtedy można powiedzieć, że będziemy już zaczynali się przygotować do wygodnego i komfortowego, komfortowego snu. Skoro już wiemy, co nas chłodzi, możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak się przed tym zabezpieczyć. E, tu przygotowałem sobie taki materiał dydaktyczny, e, trochę zmodyfikowana folia bąbelkowa, ale wydaje mi się, że ona e, pięknie odwzorowuje to, w jaki sposób niektóre materiały i naturalne, i syntetyczne są wykonane. E, Żeby mówić o komfortowym śnie, musimy się odizolować od temperatury zewnętrznej. To jest jeden z czynników, który musimy odciąć. Nie chcemy, żeby nas już coś bardziej wychładzało. Stąd pomysł na wszelkie śpiwory i udogodnienia, o czym jeszcze za chwilę opowiem. Natomiast w, w warunkach naturalnych bardzo trudno jest utrzymać taką, taką ciepłotę ciała bez dodatkowych źródeł energii. Tak jak w takim obozie traperskim można by rozpalić ognisko i miałbym zewnętrzne źródło ciepła, które na pewno by mi sprzyjało. O tyle gdybym był już pozbawiony tego zewnętrznego źródła ciepła, polegałbym jedynie na tym, na tej energii, którą wyprodukował mój własny organizm. Próbując się odizolować, no zawsze zwracam uwagę na to, żeby najpierw odizolować się od ziemi. Na czym polega dobra izolacja termiczna. Otóż wiele struktur także w przyrodzie, tak jak na przykład tutaj kawałek takiej bylicy, byliny łąkowej, taka nawłoć, w środku wypełniona jest gąbką. Taki materiał organiczny zawierający kapsułki powietrza. Powietrze jest całkiem niezłym izolatorem temperatury. I teraz my, ludzie, zawsze próbujemy tą naturę naśladować, a wręcz udoskonalać. I w latach pięćdziesiątych wymyślono Wymyślono taki materiał syntetyczny, nano, nanorurki, takie bardzo cieniutkie, kapilarne rurki, można powiedzieć tysiąc razy mniejsze przewody od tych tutaj. Tu powietrze jest zatrzymane w środku, więc jeżeli na zewnątrz będzie panowało niska temperatura, to od, mojej, od strony wewnętrznej gdzieś tam ta izolacja potra- po-, pozwoli zachować kilka stopni organizmowi więcej. Takim kolejnym czynnikiem, który nas chłodzi, to przede wszystkim ruch powietrza, też cyrkulacja powietrza. Na pewno zdajemy sobie doskonale sprawę z tego, jak bardzo ruch powietrza potrafi nam zmienić temperaturę odczuwalną. Gdy na dworze jest dziesięć stopni, ale będzie wiał odpowiednio szyb-, prędki wiatr, szybki wiatr, no to może się okazać, że odczuwalna temperatura wyniesie koło zera stopni albo nawet mniej. Więc Od, odizolowanie się od cyrkulacji powietrza, odcięcie tej cyrkulacji powietrza, e, no, pozwala, na, na to pozwala na przykład właśnie taka, taki kawałek folii lub scalonego materiału. Tych materiałów mamy też bardzo, e, bardzo dużo do wyboru. No, folia oczywiście e, doskonale nam wstrzyma i wiatr, e, i wodę, natomiast nie oddycha, więc parowanie od naszego organizmu by się szybciutko e, nam zemściło, skropliłoby się momentalnie wewnątrz takiej tkaniny. Dlatego używa się na przykład membran lub trochę innych rozwiązań, no, opartych głównie na nylonie. O materiałach syntetycznych zaraz jeszcze wrócę do samej izolacji od podłoża, co jest bardzo ważnym, bardzo ważnym elementem noclegu. Jeżeli korzystamy z materiałów naturalnych, no to e, taka konstrukcja łóżka wydaje się być całkiem, e, całkiem prawidłowa i dobrze działająca. Mamy izolację powietrza, mamy tam komorę powietrza izolującą bezpośrednio, e, dającą pewien dystans od zmarzniętej gleby, bo gleba może e, też przemarznąć w głąb, więc nie należy leżeć bezpośrednio na ziemi. I tutaj dodatkowym takim atutem i elementem jest taki koc wykonany z nawłoci. Oczywiście wykonanie całego tego posłania no, wymaga bardzo dużego nakładu pracy. Znacznie szybszym i prostszym rozwiązaniem jest ułożenie takiego materaca z igliwia. Przy czym należy pamiętać, że też jest to rzecz, którą można stosować też w określonych warunkach pogodowych. Gdy mielibyśmy do wyboru położyć się na bardzo zmarzniętej glebie albo na śniegu, no to wówczas zalecam wykorzystanie właśnie różnych gałęzi, wszelkiego rodzaju igliwia, nawet jeśli jest zielone, bo zawsze będzie to lepszą izolacją od ziemi. Natomiast same igliwie i wszystkie elementy zielone, trzeba pamiętać, że zawierają wodę i cały czas parują, a woda, jak już wiemy, chłodzi nas dwadzieścia pięć razy szybciej niż powietrze. Gdy woda paruje na przykład z naszej skóry, tak jak pot paruje z naszej skóry, wtedy ta temperatura powierzchni obniża się około dwa stopnie. Więc w zależności od stanu skupienia wody ona potrafi nas chłodzić, ale na pewno znacznie skuteczniej niż powietrze. Teraz mogę opowiedzieć z kolei o tym, jak przygotowywać się w naszych takich współczesnych, bardziej realnych, turystycznych warunkach. Tu z pomocą przychodzą rozwiązania współczesne, materiały syntetyczne, e, wszelkiego rodzaju karimaty i materace. Mam tutaj przygotowaną o, taką karimatę. To jeden, jedno z ciekawszych rozwiązań e, do outdoorowego mieszkania. Zło, jej konstrukcja e, zapewnia bardzo dobrą izolację od, e, od ziemi. Aluminiową stroną kładę w stronę naszego ciała, tak aby temperatura mojego ciała odbijała się od tej folii aluminiowej i parowała i tak emitowała z powrotem w kierunku mojego ciała. Tutaj mamy gąbkę, która zawiera mikropęcherzyki powietrza, czyli ten izolator, o którym już wcześniej wspomniałem. Sama zaś nie chłonie wody, co jest bardzo dużym atutem. No i także należy zwrócić uwagę na dosyć specyficzny kształt samej maty. Tu znów między naszym ciałem a podłożem będą pęcherzyki powietrza, znów tego izolatora, którego mamy w okolicy najwięcej. Trzeba pamiętać, że im mniejsze struktury powietrza, tym lepsza izolacja, bowiem tak jak w takich materacach pompowanych, te komory powietrzne są bardzo duże i to sprawia, że to powietrze na dosyć dużej przestrzeni krąży wewnątrz tych komór, no i ochładza się, bo owszem od, od ziemi się ta, też potrafi to powietrze ochłodzić. Różne mieszanki gazów i różne gazy mają różną dyfuzję ciepła, różnią się tą przenikliwością, tą izolacją, te wartości izolacyjne różnych gazów się zmieniają. Jeżeli ktoś interesuje się technika, technikaliami, warto wniknąć w ten temat. Ja natomiast już teraz przejdę do tego, jakich śpiworów i kiedy warto używać. O. Wybierając śpiwór, warto jest zwrócić uwagę na pewne oznaczenia. Na większości śpiworów producenci podają temperaturę komfortu i temperaturę limitu. Nas najbardziej interesuje temperatura komfortu. Przy czym pamiętajmy, że na przykład kobiety, dzieci, osoby w podeszłym wieku mają trochę inną termoregulację, trochę inne krążenie. Często paniom jest po prostu zimno w dłonie, w stopy. Czasami panom to także się zdarza. Temperatura piętnaście stopni Celsjusza jest taką bardzo orientacyjną w przypadku tego śpiwora, natomiast daje nam już pewną e, gwarancję, że w takiej temperaturze, jak będziemy sobie spali w nieprzewiewnym e, miejscu, no to raczej w nocy nie zmarzniemy i się nie obudzimy. E, Natomiast już ta temperatura limitu to jest taka temperatura, gdzie my nie będziemy mieli komfortowego snu, co chwila będziemy się wybudzali e, z chłodu. E, Także tym lepiej się nie sugerować. Oczywiście taki e, prosty śpiwór można by sobie jeszcze wzbogacić, bowiem jeżeli nie mamy zbyt dużych funduszy, to możemy sobie w, w chłodnych warunkach radzić, używając dwóch śpiworów e, letnich. No ten ma temperaturę komfortu piętnaście stopni, e, ten podejrzewam będzie miał również jakąś podobną, jest zrobiony z lepszego wypełnienia, jakiegoś primaloftowego, jak widzę. Także to już jest taka nazwa, która od lat pięćdziesiątych zaistniała w świecie ocieplaczy. To jest taka włóknina Primaloft, która właśnie świetnie izoluje dzięki swoich, dzięki swojej konstrukcji. I teraz jeśli mowa o śpiworach syntetycznych, najbardziej popularnych chyba współcześnie, one zapewniają nam taki komfort snu oraz to, że te śpiwory tak szybko nie przemakają, że tak powiem, nie chłoną tej, nie chłoną tej wilgoci dzięki e, tym materiałom sztucznym. Zresztą te materiały, nawet gdy są mokre, także dają już jakieś, e, jakąś odporność e, termiczną. To jest śpiwór, który wystarcza na spokojnie zero stopni Celsjusza na zewnątrz. Warto byłoby oczywiście ten śpiwór jeszcze czymś osłonić od wiatru, bowiem my, leżąc w śpiworze, nagrzewamy jego wnętrze, a te ściany śpiwora mają sprawić, że to ciepło od nas nie ucieknie. Natomiast wiele materiałów wciąż jest w jakiś sposób przewiewnych. Im lepszy, im droższy materiał, tym mniej przewiewny, tym mniej chłonie wody. Natomiast w wielu śpiworach działa cały czas ten efekt chłodzący wiatru. Po prostu ciepłe powietrze, które żeśmy tam naprodukowali, znika, jest wydmuchiwane przez drobne nawet podmuchy powietrza. Więc taki śpiwór powinien być jak najwyższej jakości, jak najwyższej klasy, żebyśmy mogli komfortowo spędzić sen. Tutaj kwestia ceny i jakości. W latach jeszcze osiemdziesiątych wojska wykorzystywały naprawdę ciężkie, grube śpiwory. O, tego to aż zrzucę tutaj na ziemię. Ten jest z rękawami. I tutaj warto zwrócić uwagę na taki element konstrukcyjny. On jest w zasadzie cały ogumowany, co na pewno nie sprzyja odparowywaniu wody ze środka, natomiast zapewnia doskonałą ochronę przed deszczem i przed wiatrem z zewnątrz. Oczywiście wilgoć się do środka nie dostanie. Wiatr nam ciepła nie wydmucha. To także jest śpiwór, który ma wypełnienie syntetyczne, też jest wykonany już z materiałów sztucznych. Nie ma tutaj bawełna, jest jedynie podszytą, podszyte wnętrze, żeby się wygodniej spało. Warto zwrócić uwagę właśnie na taki patent, że czas, czasem śpiwór, który sam w sobie nie ma tak dużej wytrzymałości, tej termicznej, tej, nie trzyma nam tej, tej ciepłoty. Jak będzie otulony czymś, co nie przewiewa, to już zawsze da nam dużo większy komfort. E, tu warto zwrócić uwagę na to, w jaki sposób przyszyte są komory zawierające, e, zawierające takie wypełnienie syntetyczne. Tu widać takie pikowane kwadraciki mamy. W miejscach niestety, gdzie e, są te szwy, no ta warstwa jest dużo cieńsza, po prostu ta cała, e, ten, cała, ten cały puch syntetyczny jest zbity i niestety tędy ciepło będzie z organizmu, ze śpiwora nam e, uciekało, więc same ułożenie także samych struktur, w jaki sposób e, uszyty jest, e, uszyty jest śpiwór, bardzo dużo nam e, wnosi do rzeczy. No ten tutaj przygotowany jest dla żołnierzy, więc jest dosyć ciężki. Muszę powiedzieć, e, mimo że e, syntetyki całkiem nieźle grzeją, to są bardzo ciężkie. No konkurować z takimi materiałami sztucznymi mogą jeszcze materiały naturalne, też odpowiednio spreparowane. I o ile ten model w latach osiemdziesiątych był całkiem niezły, bo starczał na jakieś minus dwadzieścia, załóżmy, stopni Celsjusza, o tyle e, dużo lżejszy, współczesny, naprawdę topowy, topowy śpiwór. To jest śpiwór, którego można z powodzeniem używać w wysokich górach. On potrafi zabezpieczyć człowieka przed temperaturami nawet minus trzydzieści, minus czterdzieści stopni. Wykonany jest z puchu naturalnego, bardzo lekkiego. To jest taką bardzo dużą zaletą puchu jest to, że można go dosyć mocno skompresować. Są odpowiednie współczynniki, które pokazują, jak bardzo e, można dany materiał e, zbić, e, skompresować, prawda, do transportu. Zarówno jeden, jak i drugi śpiwór można skompresować do podobnych rozmiarów w celach transportu. Jednak ten to jest minus trzydzieści, minus czterdzieści stopni, ten pod spodem minus dwadzieścia, załóżmy, gdy był świeżutki. Warto zwrócić uwagę na, na grubość tychże materiałów. Jeden widać wyraźnie puszysty, wydawałoby się taki naprawdę ciepły. I konstrukcyjnie także jest całkiem ciekawie rozwiązany. Tutaj warto zwrócić uwagę na komory, w jaki sposób uszyte są komory zawierające ocieplinę, tu w tym przypadku e, puch naturalny. E, mamy tutaj wzdłużną komorę, w której jest ten puch i to jest jedna warstwa tego śpiwora, natomiast wewnątrz widać drugą warstwę, również wypełnioną puchem, tak aby te komory były trochę przesunięte względem siebie. Pokażę to na przykładzie.
I tu znów pojawia się ta folia bąbelkowa. Otóż ten śpiwór wykonany jest właśnie na podobnej zasadzie, tylko że zamiast powietrza wypełnia je puch. Gdyby te komory były uszyte tylko tak w jednej warstwie, jak, jak tutaj na załączonym obrazku, to podobnie jak w tym starym wojskowym śpiworze całe ciepło uciekałoby tymi tutaj przeszyciami. Natomiast idea tego śpiwora polega na tym, że jest on złożony w taki sposób, aby te komory jedna obok drugiej się znajdowały. I w tym, w taki sposób mamy bardzo mocno ograniczony upływ tego ciepłego powietrza przez dwie warstwy doskonałej izolacji. No i wchodząc do śpiwora, już napojeni, najedzeni, musimy się odpowiednio ubrać. Proponuję zdjąć wszystkie warstwy zewnętrzne, przebrać się w suchą bieliznę, najlepiej bieliznę termoaktywną, bo jeżeli mamy do wyboru materiały naturalne, tak jak ja bardzo lubię bawełnę, no to niestety bawełna za bardzo się nie nadaje. Ona trzyma tą wilgoć, którą nasze ciało wypuści, więc robi się wilgotna po jakimś czasie. I to już dyskwalifikuje nam taki strój do komfortowego snu. Natomiast bardzo ciekawym rozwiązaniem jest taka bielizna termoaktywna, na przykład też wykonana z polaru, która dodatkowo nas dociepła, umożliwia odparowywanie wody, odprowadza tą wodę na zewnątrz, na zewnątrz ustroju, ubrania. I to już jest, to już jest całkiem niezłe przygotowanie. Warto jest pamiętać, żeby zabezpieczyć także końcówki naszego układu, czyli jak wchodzę do śpiwora, to zakładam czapkę, zakładam skarpetki, czasem podwójne, bo ja też mam chłodne stopy czasami, więc to wszystko zabezpieczam. Już rękawiczek nie muszę, bo rączki trzymam ciepło w śpiworze, ale tak przygotowany jeszcze po ewentualnie małej rozgrzewce wciskam się do śpiwora, szybko ocieplam moim ciałem wnętrze i śpię do rana. Mam nadzieję, że tych kilka porad ułatwi Wam samodzielny nocleg w chłodnych warunkach. Pamiętajcie, że sen bardzo ważna rzecz, warto jest zainwestować w niego. Jeżeli będziecie wybierali sobie śpiwór, czasem warto się zastanowić, czy nie lepiej oszczędzić trochę więcej i kupić ten śpiwór naprawdę lepszej jakości. Nie będę Wam mówił, ilu nieprzespanych nocy już doznałem przez słaby śpiwór. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia na samodzielnych wędrówkach.